Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj sobie robimy y, temat o bliźniaczych płomieniach czy bratnich duszach. No, wiem, że to jest troszkę coś innego, no ale, ale zobaczymy sobie, co tutaj się pokaże, co to, w jaką stronę zmierza, y, czy, czy są jakieś problemy, przeszkody, czy, czy nie. No zobaczymy, co się pokaże. Więc jeżeli kogoś interesuje taki temat, to zapraszam. Taki temat pojawił się na live'ie, który robiłam. Jak ktoś nie widział, zawsze sobie można jeszcze wrócić. Będziemy na pewno live'y robić, bo Wam się spodobały. I też sobie właśnie zrobimy z Waszymi pytaniami. Tylko że ja nie zapowiadam live'ów, kiedy będzie i kto się pojawi, no to ten akurat może będzie miał taką okazję, żeby właśnie zadać sobie, zadać pytanie do kart, a ja będę odpowiadać. Także no jeżeli kogoś nie interesuje, no to nie interesuje, no i tyle. Natomiast y, pojawiły się różne tematy, y, no między innymi właśnie o tych bliźniaczych płomieniach czy, czy bratnich duszach i y, sobie też tak pomyślałam, jeżeli by Was interesowało takie czytanie. Jeżeli nie, no to po prostu nie, y, bo wiele właśnie osób pewnych rzeczy nie wie, czy nie rozumie, czy jest na takim etapie, że jeżeli no, dużo ma pytań, to właśnie sobie tak pomyślałam, że może dobrze by było zrobić takie czytanie odnośnie przeszłego życia. Być może tam jakieś będzie y, jakaś wskazówka, że jak ono wpływa na Twoje obecne, czy jest coś do załatwienia, coś do odpuszczenia, coś do wywalenia. I tak sobie myślałam, że zrobimy to na zasadzie kilku kart i do kogo jaka karta gdzieś tam najbardziej będzie przemawiała, to znaczy, że znaczy, że to jest właśnie do niego czytanie, że, że tak miało być. I, i no ale to mówię, to tak mi przyszło, mogę, że mogę zrobić. Jeżeli będzie Was interesowało, no to piszcie, a jeżeli nie, no to po prostu piszcie, że nie interesuje mnie takie coś i już. Także dobrze, w takim razie <clears throat> już się zaczyna. Temat się nie podoba komuś. <clears throat> Ok. No i na samym końcu sobie weźmiemy właśnie od takich karty, właśnie a, a propos takich gołąbków. <laughs> Zobaczymy, co one będą miały do przekazania. No więc zaczynamy. Co z tymi bliźniaczymi płomieniami, bratnimi duszami? Co tutaj się dzieje aktualnie? Aha. No kontakt. No standard przecież, no, że nie ma kontaktu. <clears throat> Dlaczego nie ma kontaktu? Bo ktoś stoi na rozdrożu, nie wie, w którą stronę. Proszę Państwa. I już mówimy o bliźniaczych płomieniach, i już mamy święta Unia, małżeństwo. No ale ktoś nie wie, w którą stronę ma iść. No, tak coś mi się wydaje. No tak, dlaczego nie ma kontaktu? Złamane obietnice. Ale coś jest ukry- <laughs> ukryta, jest maska. No tak, maska, oczywiście. Tak, czyli problemem jest, że jest coś ukrytego. Może być tak, że jest ukrytego, że ty o tym nie wiesz. Że no, to się oczywiście może wiązać yy, z naprawieniem swojego ego, ale może być, że nie wiesz ty jeszcze o, o czymś, bo wszechświat tak działa, że masz jeszcze tego nie wiedzieć, dlatego nie ma teraz kontaktu. Ale no maski są, no jeszcze dla kogoś są maski, no to, no to właśnie, dlatego nie ma kontaktu. Uuu, u, u, u. Uff. <laughs> Uleczenie. Żmija. Żmija płacze. Ma serce połamane. O, proszę Państwa, następne czytanie. Nie o żmii, ale żmija oczywiście jest. Ale żmija płacze. Bo ktoś tu się ulecza chyba. Uuu. No i, i, i jak, zobaczcie, no jak nie idą gromy na tą, tą żmiję? No idą i to widać w każdych kartach. Ona po prostu płacze i ma złamane serce. I jest rozwód, o, właśnie, ghosting, może ktoś tu się, y, może ta y, żmija była ghostem, ktoś się z tego wyswobodził. Wyswobodził się, jest niezależność. Uuu, co my tu mamy? <laughs> Okej, co my tu mamy? No, dokładnie tak. <clears throat> Okej, to co powiedziałam, może być oczywiście taka sytuacja, ale to nie musi być. Więc tak. Albo mamy sztorm, oczywiście, proszę Państwa, chyba nas to już nie dziwi, absolutnie. Ktoś leży na ziemi. Dlaczego?
Yy, tak jak powiedziałam o tej żmii, albo tu ktoś naprawdę znalazł się na ziemi z takim bólem rozdzierającym, może przez żmiję, no żmija też płacze, no więc kto wie, albo y, tu ktoś płacze, bo stracił ciebie właśnie na rzecz żmii. No to już jak mantra po prostu powtarzam, bo to się pokazuje ciągle. I teraz tak, albo ty się już spotykasz z kimś nowym, pokazała się ta wolność, niezależność, tu jest niezależność, tu jest nowa miłość, więc już y, może jakieś właśnie takie intymne sytuacje. <clears throat> Natomiast nie ma kontaktu, ale tak jak powiedziałam, że jest coś ukryte, to znaczy, że wszechświat wkracza, yy, ponieważ naprawdę yy, czarne chmury zebrały się z, z każdej strony. I <clears throat> oczywiście, że ty masz prawo, jeżeli ktoś zdecydował się na kogoś innego, masz prawo spotykać się z kimś innym, iść na randkę z kimś nowym, a wszechświat załatwia te rzeczy, które muszą być załatwione. Czy ta osoba przyjdzie do ciebie, czy nie, to nie ma najmniejszego znaczenia. Najważniejsze, że ty jesteś niezależna, jesteś niezależny, nie, nie kierujesz się tym, czy ta osoba przyjdzie do ciebie, czy nie przyjdzie. Oczywiście, że wiem, że w wielu przypadków jest tak, że czekasz jednak na tą osobę. Jednak ja mówię, powtarzam, nie czekaj nigdy na nikogo. Co ma przyjść, to przyjdzie. Czy to będzie ta osoba? Oczywiście, że może być tak, że ty się zaczynasz spotykać z kimś innym, tamta osoba dostaje po głowie, yy, zaczyna się uleczać i przychodzi do ciebie, ale ty masz wtedy wolną wolę. Możesz ją przyjąć, a możesz powiedzieć nie, ja już nie chcę tego, ja już nie chcę. Ja już mam kogoś innego. Oczywiście, że dla kogoś będzie tak, że nie będzie tej nowej osoby. Powiedziałam to, ponieważ tu się pokazało, że jest, że jest ta nadzieja, gdzieś tam się odnowiła i jest nowa miłość, ale to jest nowa miłość, czyli to nie jest ta osoba, która, na którą ty czekasz, tylko tu jest spotkanie kogoś nowego. Może przez to, że jakieś sztormy były między wami, że ym, nie wiem, że nie, ym, właśnie nic się nie wydarzało, było coś ukryte, maski ciągle były. I teraz ktoś przechodzi sztorm, to co mówiłam w jednym z ostatnich czytań. Sztorm emocjonalny nadchodzi i ktoś to rozpoznaje teraz, bo my coraz więcej czujemy, rozpoznajemy i ta osoba wie, nie ma kontaktu, przyszedł ten sztorm, czy przychodzi i teraz ona jest po prostu, leży bez sił na ziemi. Sama wie, że złamała obietnicę, pokazało się to i teraz ona sama cierpi. Hm. No cierpi.
Zobaczcie, i mówię o, o tym, i pokazała się ta święta Unia i jest teraz brak kontaktu. Tak, bo tu musi, naprawdę ten sztorm musi zadziałać. Ktoś musiał się znaleźć na ziemi, żeby dopiero wszystko sobie przemyśleć. I to się ciągle pokazuje. Ciągle, po prostu ciągle. <clears throat> Ale tu jest tak, że ty stwierdziłaś, czy stwierdziłeś, nie, ja nie będę już na tą osobę czekać. Ja chcę mieć w końcu normalne życie. Nie chcę ciągle się zastanawiać, czy coś z tego będzie, czy nie będzie. Tak jak mówię. Może być również tak, że to ta osoba płacze, bo teraz ma serce złamane przez tą żmiję, że wybrała po prostu źle. A mówię, a teraz są rozwody, karma się wyrównuje, jakieś są dyskusje, jakieś są kłótnie, jakieś są pretensje. Może być również tak, że jeżeli to ta osoba y, ciebie gdzieś tam odrzucała, lekceważyła, no to ty, ja jestem wolna, ja jestem wolny. Hmm, odwaga, proszę, energia y, żeńska. Hm, a tu co mamy? One, one night stand i toksyczna, karmiczna relacja. No właśnie. Ale wszystko tu się teraz, yy, wszystko tu się psuje. No, yy, jak może być inaczej? Tu jest płacz, serce złamane, tu rozdzierający ból. Albo to ta osoba właśnie, o której ty myślisz, ona ma rozdzierający ból. Wie, że ty się z tego wyswobodziłaś, nie myślisz o niej, nie marnujesz czasu na tą osobę, żyjesz swoim życiem, a ta osoba teraz przechodzi sztorm. <clears throat> Co my tu mamy odnośnie tych bliźniaczych płomieni bratnich dusz? Hm. Rozdzierający ból. To powiedziałam, powiedziałam. Ktoś odchodzi, a ta osoba leży na ziemi i płacze. Słuchajcie, no to jest po prostu genialne. No trzeba się uleczyć, de- definitywnie. Najpierw trzeba uleczyć swoje tematy, te rany serca. O to właśnie chodzi. Okej. Kochankowie. Uuu. Ktoś by chciał tu szybko zmierzać do ciebie, ale nie wie jak. No stoi na rozdrożu. Dokładnie tak, no stoi na rozdrożu.
Dlatego jest to okej, zaznaczyła się ta energia, bo to jest ważne na ten moment, jest i to jest coraz bardziej ważniejsze są te relacje, te połączenia duchowe. Natomiast jeszcze jest coś ukryte. Może być tak, że nie wiesz o tym, że ta osoba aktualnie teraz przechodzi sztorm, że leży na ziemi, że yy, nie wiem, zarzuca sobie, że cię nie wybrała, że nie wybrała tej miłości, tylko wybrała toksyczność, toksyczna, karmiczna relacja. To nie musi być też partner czy partnerka, to może być również yy, ktoś z yy, otoczenia. Patrzcie, patrzcie jakie karty. Wyrzuty sumienia, koszmary. Ta moja dusza mi odeszła. Królowa monet, mała cesarzowa. Jeżeli to ty jest, to jest twoja energia, może być również, że to jest energia tej osoby, że y, ziemska, byk, panna, koziorożec, <clears throat> może, <clears throat> no to jasna sprawa. I teraz ty cierpiałaś, teraz ta osoba cierpi, nawet jeżeli ona nie jest yy, trygon ziemski, to jest nieważne. Tu chodzi o to, że tak jak ta karta pokazuje, tu ktoś cierpi niesamowicie. Co ja narobiłam? Co ja narobiłem? Bezsenne noce. Myślenie o tobie cały czas, bo ta osoba ciebie widzi jakby w marzeniu, czy, czy jakby przypomina sobie o tobie. I żałuje. Jest zrezygnowana. Co mieliśmy dopiero w czytaniu w dużym rozkładzie. No jest zrezygnowana. Słuchajcie, na dzień dobry takie karty. No może by chciała popracować troszkę nad sobą i się uleczyć, no ale czy to się uda, no to zobaczymy. Relacja jest, ta osoba o tym myśli, myśli o to. Uuu, koło fortuny. No może się coś zmieni, no zobaczymy. Okej. <laughs> Wypadło to koło fortuny. Wypadło koło fortuny, ale niestety głupiec się odwrócił. Czyli nie ma na razie. Cały czas mam to poczucie, że jest coś ukryte. Albo jeszcze masz czegoś nie wiedzieć. Okej, może już wszechświat pracuje nad tym, żeby to wszystko poszło do przodu, żeby to szczęście nastąpiło, żeby w końcu, nie wiem, gdzieś tam ta passa się odwróciła. Natomiast nie ma jeszcze tej nowej drogi, bo albo jeszcze jest nie wszystko gotowe. Królowa teraz kielichów się pokazała. Znowu twoja energia, energia tej osoby. Dwie osoby są, dlatego nie może być początku. No okej, tu ktoś płacze, ma rozbite serce, ale to też nie jest powiedziane, że, yy, że na przykład nie, nie, gdzieś tam jeszcze ta żmija nie będzie miała wpływu, albo nie zejdą się te osoby.
Bo może być, że jeżeli powiedziałam, że ta osoba jest, yy, brak kontaktu między wami, ta osoba nie wie, gdzie cię szukać, nie ma do ciebie dostępu, ty jesteś niezależna, no to nie może być też tej nowej drogi. Coś jest jeszcze wstrzymywane. Okej, być może już ta machina cała ruszyła, to już zaczęło się coś dziać, ale na ten moment nie może być, ale również może być tak, że nie może być tego nowego początku, dlatego że ta osoba nie jest w stanie. Ma albo jakieś traumy z dzieciństwa, albo jest niepoważna, niedoświadczona, nieodpowiedzialna. Okej, tu się pokazały dwie y, energie takie dobre, ale okej, no to może być właśnie twoja, y, twoja energia. I może być również tak, że to dla ciebie to koło fortuny się y, kręci pozytywnie, a z tą osobą nie będzie już y, tej relacji. Tak jak powiedziałam, nowa miłość, randkowanie już z kimś nowym. I dlatego nie ma tego początku, dlatego jest brak kontaktu. Jeżeli ta osoba ma jakieś traumy z dzieciństwa, który, którymi się jeszcze absolutnie nie zajęła, to to tu jest właśnie tak. Albo dla ciebie jest to ważne, żeby to uleczyć. Pokazała się karta uleczenia, medytacji, ciszy. Więc yy, albo ktoś utknął w jakichś wzorcach z dzieciństwa, schematach, yy, w jakichś przeżyciach, gdzie po prostu za, zatrzymała się ta osoba na tym etapie i dlatego nie ma nowego początku. Jest mak, kreo, słońce, wow, księżyc. No to jest po prostu szok. Intuicja, ale również jakieś tajemnice i coś jest ukryte. Ty kreujesz, ty kreujesz to, co chcesz. I jeżeli ty kreujesz i się okazuje, że to nie przychodzi ta osoba, tylko ktoś inny, to tak chciał wszechświat, bo na ten moment ta osoba nie jest gotowa. Albo ty nie jesteś gotowa, gotowy. Chociaż tu jest słońce, ale mówię, to może być tak, że słońce, y, czyli wszystkie działania, pozytywna energia, szczęście, radość, y, odnoszą się do tej, do tej nowej osoby. Zobaczcie, ile tu jest cierpienia. Ktoś się zakrywa, ktoś ma wyrzuty sumienia, ale tak jak mówię, jeżeli na przykład nie macie kontaktu, no to w jaką stronę to zmierza? Nie będziemy przedłużać. Zobaczymy sobie, w jaką stronę to zmierza. No, uleczenia. Tak jak powiedziałam, ktoś tu się musi y, znaleźć na ziemi. Patrzcie, szansa jest siła. Proszę Państwa, to co mówię, od Ciebie bije siła. Znowu dwa asy. As monet. Jest na to potencjał pod warunkiem, że ta osoba zamknie, jak właśnie, zobaczcie, kolejny raz. Cierpienie, rozdzierające cierpienie, cierpienie, ból. Dla tej osoby coś się skończyło.
Oczywiście między wami się skończyło, albo z tą żmiją się skończyło. Ta osoba być może rzeczywiście teraz jest wyczerpana, musi dojść do siebie, jest na to potencjał, dlatego że ona od ciebie tą energię czuje, dlatego to słońce się pokazało. Ta, tą twoją wewnętrzną moc czuje, ale ona sobie jeszcze nie umie z tym poradzić, bo ta osoba leży aktualnie na ziemi. Natomiast tu jest król kielichów, znowu no rezygnacja, wszystko prowadzone od góry. Przeznaczenie. Ale tak jak mówię, ponieważ każda sytuacja jest inna, więc teraz tak, dla kogoś jest nowa relacja, bo ta osoba nie jest aktualnie w, sta- w stanie wstać z tej podłogi. Ona, patrzcie, jaki ona ból przeżywa. I może ona sobie wie, zdawać doskonale sprawę, że to ona ciebie kiedyś tak zostawiła, tak zraniła. I ja wiem, słuchajcie, że jeżeli nie mówimy o, spraw- o takich sprawach, gdzie okej, pokazała się toksyczność, ale ta toksyczność jest w różnych aspektach i każdy przypadek, mówię, jest indywidualny, ale jeżeli nie mówimy o takich toksykach, to, że się pokazała relacja toksyczna, to znaczy, że ta osoba jest aktualnie w takiej relacji, czy była, a teraz leży na ziemi, no bo wszystko na to wskazuje, że, że jest ciężki ból. Ale to miało ją do tego doprowadzić. Właśnie wszechświat tym wszystkim steruje, miało ją do tego doprowadzić, żeby ona była w takim stanie, bo inaczej by nie mogła. Ma, mając piękne, wspaniałe życie, nie mogłaby znaleźć się w takim miejscu i żeby y, zrobiła coś ze sobą, żeby uleczyć te swoje tematy. No po prostu jest to niemożliwe. Ale tak jak mówię, przy tym stoi ten głupiec odwrócony, czyli ta osoba nie jest w stanie teraz przyjść, nie jest w stanie zacząć tej nowej ścieżki, dlatego że trzeba najpierw pewne rzeczy uleczyć. Ale tak jak właśnie, jeżeli piszecie, nie z toksykiem, nie mam już nic więcej do czynienia, to słuchajcie, to nie o to chodzi, bo są fałszywe bliźniacze płomienie i są takie bliźniacze płomienie, które naprawdę jesteśmy połączeni na zawsze. I ja mówię o takim czymś, że jeżeli ktoś ym, zostawił cię w takim stanie, to dlatego, żebyś ty mógł odrobić swoje lekcje, przerobić swoje tematy. Właśnie tak jak tutaj, czyli może to też jest do ciebie, może jeszcze ty masz jakieś tematy do przerobienia. Dla, dla kogoś już nie, ma to, ma tą swoją moc, ma tą swoją siłę, yy, emanuje nią i dlatego ktoś teraz się musi z tym zmierzyć, ta osoba. Ale może być tak, że właśnie yy, ty masz wybór. Ty masz wybór. Jeżeli ty jesteś teraz w tej energii, to ty masz wybór. I czy ta osoba przyjdzie, Możesz zawsze powiedzieć, ok, przyjmuję cię, ale na moich teraz warunkach. Albo nie, ja już z tobą nie chcę mieć nic więcej do czynienia. Twój wybór, jeżeli to z tobą rezonuje i naprawdę to jest twoja energia, gdzie ty jesteś niezależna, bo ta niezależność się pokazała, ty nie musisz już przyjąć tej osoby, bo ty wiesz, że ty jesteś bez niej szczęśliwa, czy będziesz bez niej szczęśliwa, że ona nie musi być w twoim życiu aktualnie, żebyś ty mogła poczuć tą pełnię, zacząć ten nowy początek. Tu jest szansa, ale dopiero jeżeli ta osoba wstanie. Dobra, jeszcze sobie zobaczymy na koniec. Uff, okej. dziesięć monet. <clears throat> No więc tak. Ta osoba walczy ze sobą. Patrzcie, jaka walka jest. O, jest zła. Jest zła. Konflikt, ale również braki emocjonalne, braki finansowe. Gdzieś tysiąc pomysłów, żadne nie są urzeczywistniane. Albo y, iluzje w jakichś ta osoba siedzi, w jakichś iluzjach. Albo wie, że no do tej pory wybierała z braków emocjonalnych, nie z prawdziwej miłości, tylko z braków emocjonalnych. A teraz ją to gryzie, no tu jest gdzieś as kielichów, królowa buław, świat odwrócony. No, no i potencjał jest, ale jest jeszcze coś niezamknięte. Może dlatego ta osoba tak walczy, bo ona by chciała, a nie umie się ruszyć z miejsca. Jeżeli ta osoba leży na ziemi, no to tak czy inaczej nie jest się w stanie ruszyć z miejsca. Ale może być tak, że ona właśnie ma taki konflikt, albo jest zła, albo walczy ze sobą, bo yy, żmije mieliśmy, więc ktoś jej cały czas nogi pod kłody podkłada, żeby nie wyjść z tej iluzji, z czystych iluzji, albo mota w głowie. Chociaż tak jak mówię, dla mnie się tutaj zaznaczyło, że to jest koniec, bo za dużo kart o tym mówiących. Więc tu jest koniec. Jeżeli nawet jeszcze nie, to lada moment będzie ten koniec. Natomiast jeszcze na nowy początek trzeba poczekać. Ok, weźmiemy sobie teraz te karty, zobaczymy, co tutaj się pokaże tak do, do powiedzenia. Miało być krótko, ja zawsze tak się rozgadam. Co tutaj mamy dla tych bliźniaczych płomieni, bratni? Och, się rozjeżdżają te karty. Patrzcie, poprzednie wcielenia. Coś może być ważnego jeszcze z poprzedniego wcielenia. Albo to jest relacja właśnie z poprzedniego wcielenia, no bo jeżeli chodzi o te y, y, właśnie te, te dusze, no to, to zazwyczaj one miały już ze sobą do czynienia. Więc y, jak najbardziej y, tutaj jest to ważne.
Hmm, miłość. Okej. Dusza. Twoja dusza przygotowuje się do ponownego połączenia się. Zaufaj w ten proces. Proszę Państwa, co powiedziałam? Że jest na to szansa, ale właśnie tu trzeba pewne rzeczy przerobić. Może jeszcze Ty musisz albo coś odpuścić. No właśnie, czyli odpuszczenie to jest ta nowa miłość, a tu jest dla kogoś znowu, no bo przecież mamy i takie, i takie sytuacje, więc będzie, że dla kogoś odpuszczenie, dla kogoś y, inna, patrzcie, iluzje. Co powiedziałam przed chwilą o iluzjach. <laughs> I znowu dzisiaj y, takie tak, tak podwójne, bo widzę, że dla części będzie nowa miłość, a dla części jeszcze będzie właśnie ta, ta relacja, o której myślisz. Unik, y, uniknięcie pułapki myślenia y, fantazji z prawdziwym połączeniem duszy. Czyli to, co właśnie mówię, że jeżeli dla kogoś to było toksyczne, znowu kolor zielony, to żeby nie, nie pomylić właśnie tego, że to jest ta pra-, że to jest to prawdziwe połączenie. Okej, jeżeli tutaj się na przykład jakaś inna bratnia dusza zjawi, no bo mamy przecież wiele bratnich dusz, to znaczy, że jeżeli ty będziesz to czuć, że to jest to, to to jest dla ciebie. Tylko żeby nie w iluzję wchodzić. No teraz mamy, no właśnie, połączenie. O. Twoje połączenie jest wieczne i nierozerwalne. No. I to jest tak. No to wtedy już nie jest iluzja, tak? Uczucia. Poświęć czas na odkrywanie głębokich emocji, których doświadczasz. Czyli to jest również, wiąże się z tym y, uleczeniem pewnych tematów. Albo poczucie, poczucie, czy to jest to połączenie, czy to jest właśnie, no jesteś przygotowywany, ale mówię też, żeby, żeby ktoś nie był rozczarowany, słuchajcie, macie właśnie poczuć, czy to jest to, czy to jest rzeczywiście to, czy to jest ta osoba, nawet jeżeli to jest nowa osoba, czy to jest to, czy to jest rzeczywiście y, takie głębokie połączenie. I mamy znaki. No więc tak. Uważaj na znaki prowadzące cię do prawdziwej miłości. No czy nie, nie piękna karta? Prowadzące cię do prawdziwej miłości. No proszę Państwa.
Więc yy, to, że ta osoba na przykład teraz nie przyjdzie, albo w ogóle nie przyjdzie, to nie znaczy, że ty nie będziesz mieć nowej miłości, bo tu jest, tu jest jak najbardziej pokazane. Ale żeby ona była prawdziwa. I myślę, że to jest tylko potwierdzenie tego wszystkiego, co się pokazało. I tak jak powiedziałam, dwa scenariusze. Albo przygotowywanie do właśnie do tego połączenia, albo coś trzeba odpuścić, albo tą osobę, tą osobę trzeba odpuścić, żeby przyszła do ciebie nowa miłość. Bo nie wiadomo, ile ona będzie leżała na tej ziemi. Więc, no właśnie. Czasami najlepiej jest odpuścić i pozwolić wszechświatowi działać w boskim czasie. Proszę Państwa, nie mam nic więcej do powiedzenia. Super, super, super. Przyjmujcie to, co dla Was, resztę odrzucajcie. Bardzo Wam dziękuję i do następnego. Pa!